Wiadomo, że północno-koreański reżim jest bardzo ciężkim, a karane są nawet bardzo błahe przewinienia. Jednak dziś nie pogadamy o nich, dziś porozmawiamy sobie o grymasach Kima, ponieważ wystarczy trafić na zły humor władczy, by zostać stracony. Niezależnie od pozycji społecznej. Mam dla was kilka najciekawszych i najgłośniejszych wyroków śmierci przeprowadzonych na generałach i rodzinie Kima. Zacznijmy od najnowszej informacji. Jak podaje The Sun, w rezydencji dyktatora stracono generała szykującego wojsko do puczu. Na początku generał został raniony kilkakrotnie nożem, a następnie wrzucony do akwarium z piraniami. Nie wiadomo, czy nieszczęśnik został wrzucony do akwarium żywy czy martwy. Kim nie patyczkuje się również z rodziną. Niedawno jego wuj, Jang Song-tek, został żywcem rzucony psom. Jego żywot zakończył się z powodu jego ambicji. Wuj Kima zbyt ekspansywnie prowadził swoją politykę w państwie. Przyrodni brat Kima, Kim Jong-nam, czekał zupełnie inny los. Wydaje się, że w porównaniu do pozostałych najlżejszy. Został on bowiem otruty w roku 2017 na lotnisku w Malezji. Z informacji, jakie niedawno zostały udostępnione, okazuje się, że spotykał się z informatorami CIA. Nie zdołano mu pomóc na czas. Następną pechową personą był minister obrony Hyun Yong-hol. Został zabity 3 kwietnia 2015 roku za przyśnięcie na paradzie wojskowej. Został rozstrzelany z działka przeciwlotniczego. Również po nieudanym szczycie koreańsko-amerykańskim w Wietnamie, na którym Kim nie dogadał się z Trumpem z żadnych poruszanych wniosków, postanowiono rozstrzelać czterech pracowników Ministerstwa Spraw Zagranicznych, odpowiedzialnych za przygotowanie do szczytu. Egzekucji dokonano publicznie.